Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że ta zmiana światła w tym miejscu Wam nie będzie przeszkadzać. Ja naprawdę próbuję to rozwiązać. W każdym bądź razie przechodzimy do filmu. W dzisiejszym filmie chciałabym przedstawić Wam święto walentynki. Wiem, że to głupio brzmi, przedstawić, każdy je zna. Ale ja chcę Wam powiedzieć coś więcej, czego może nie wszyscy wiemy na ten temat. Ja sama się zaraz dowiem, bo będę robiła mój research. Więc mam nadzieję, że ten typ filmu Wam się spodoba. I ja już się biorę za powiedzenie Wam kilku faktów na temat walentynek. Więc później na końcu filmu podam Wam kilka pomysłów na prezent, jedne tańsze, drugie droższe, różne pomysły na spędzenie weekendu we dwoje i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że Wam się uda. Sorry, że tak nagrywam. I już przechodzimy do wspólnego szukania informacji na temat walentynek. Takich informacji, o których ja przynajmniej wcześniej nie wiedziałam. Może wy wiedzieliście, ale nigdy mnie to jakoś bardzo nie interesowało. Zaczniemy od podstaw, typu każdy z nas wie, że to święto zakochanych. O. Yy, typowe zwyczaje to wysyłanie kartek, składanie sobie życzeń, wiersze. No jak wiadomo, jeżeli się jest parą, no to wiadomo, pójdziecie na randkę, tak? Tak to nazwijmy. Symbole są dwa serce i Kupidyn, Amor. Inne nazwy to Dzień Zakochanych i Dzień Świętego Walentego. Podobne święta to Noc Kupały, Dzień Kobiet, Dzień Mężczyzn. Chciałabym Wam teraz przedstawić kilka zwyczajów z dawnych czasów, tak to nazwijmy. Czyli na przykład z czasów yy, Cesarstwa Rzymskiego. O, ostrz. Okay. Jak się nie ruszam, to to światło jest w miarę jednolite. Więc jednym z nich jest po, głównie polegające na znalezieniu wybranki serca przez losowanie jej imienia ze specjalnej urny. Współczesny Dzień Zakochanych nie ma jednak bezpośredniego związku z jednym konkretnym świętem starożytnego Rzymu, choć jest kojarzony z takimi postaciami z mitologii jak Kupidyn, Eros, Pan czy, czy Juno Februata. Więc jedną legendą na temat pochodzenia święta Walentego jest to, że ono pochodzi z innego święta, wzięło się z innego święta, starożytnego święta nazwanego Lupercalium, uroczystość z okazji płodności. I to święto było celebrowane piętnastego lutego, więc przyszedł czas na moje ciekawostki na temat walentynek. Po pierwsze, walentynkowe czekoladki zawdzięczamy Richardowi Cadbury'emu, założycielowi wielu manufaktur czekolady. To właśnie on w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku Podarował swojej ukochanej pierwsze pudełko w kształcie serca, wypełnione słodkimi czekoladkami. Dwa. I ja ich nie czytałam wcześniej, od razu wam powiem. Mężczyźni odpowiadają za około siedemdziesiąt procent trzy, siedemdziesiąt trzy procent sprzedaży kwiatów w walentynki. W tym dniu najchętniej wręczają oni swoim ukochanym właśnie bukiety i przy okazji nawet piętnaście procent kobiet w U S A sama sobie wysyła kwiaty w walentynki. Czerwone róże, symbol miłości wa- i walentynek. Były ulubionymi kwiatami Wenus, rzymskiej bogini miłości. cztery. Dwa-, dwieście dwadzieścia tysięcy, średnio tylu mężczyzn decyduje się każdego roku na oświadczyny w walentynki. pięć. Dzień Zakochanych był już kilka wieków temu na tyle poważ-, powszechny, że wspomina się o nim także w Hamlecie Szekspira. Dzień dobry, dziś święty Walenty, dopiero co świtać poczyna. Młodzieniec sam leży, snem leży ujęty, a chorza doń puka dziewczyna. Śpiewała Ofelia. Numer sześć. Jedna trzecia mężczyzn woli, dosta-, woli nie dostawać prezentów z okazji walentynek. Inaczej to wygląda u kobiet, mniej niż dwadzieścia procent jest podobnego zdania. Ym, numer siedem chyba. Autorem pierwszej walentynki był Karol Orle-, Orleański. W tysiąc czterynastym, tysiąc czterysta piętnastym roku został ranny podczas bitwy pod Azincourt i, wzięły, i wzięty do niewoli w Londynie. Był zakładnikiem przez dwadzieścia pięć lat. Siedząc w zamknięciu, postanowił napisać i wysłać list miłosny do swojej żony. Numer osiem. W walentynki wzięli ślub na przykład Elton John i Renate Blue, Meg Ryan i Dennis Quaid oraz Pamela Anderson i Tommy Lee. E, numer dzie-, dziewięć. Pierwszy artykuł lub piszesz artykuł lub robisz materiał o walentynkach i potrzebujesz wypowiedzi eksperta? Znajdziesz go na Uniwersytecie w Ma- Maryland. Pracuje tam specjalny zespół zajmujący się edukowaniem mediów na temat walentynek. Numer dziesięć. W Japonii walentynki to kobiety dają prezenty swoim ukochanym. Ja stoję bardzo blisko moich szczurów tutaj w tym momencie, muszę wam przyznać. Boję się, że czarny mnie zaatakuje, bo czarny jest niedobry gryzie. <laughs> I się zgubiłam. Yy, w Japonii walentynki kobiety dają prezenty swoim ukochanym, panowie odwdzięczają się miesiąc później z okazji tak zwanego białego dnia. Najczęstszym prezentem jest biała czekolada. Numer jedenaście. Najdroższą walentynkę dostała Maria Callas.
Była to karta z prawdziwego złota wysadzona szmaragdami i diamentami. Prezent kosztował dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Numer dwanaście. Anna Boleyn dostała od Henryka ósmego hebanową szkatułkę wysadzoną perłami, a w niej jabłko pokryte różowym lukrem. Do dziś jest to bardzo popularny słodki podarunek w Anglii. trzynaście. Według mm, badań na jednym z amerykańskich uniwersytetów czekolada wygrała z cał-, z całowaniem, ponieważ powoduje dłuższe i bardziej intensywne reakcje. I tego się trzymajmy, zwłaszcza jeśli mowa o Milce z Oreo. E, więc tak, takie znalazłam dziwne <laughs> fakty na temat walentynek. I moje prezenty, jakie bym wam polecała, to z takich tańszych typu kwiaty, czekoladki, e, <laughs> kwiaty, czekoladki, nie wiem, miałam listę na tablecie y, dla niej, a dajmy na to grę, dobra, ciężko mi jest powiedzieć taniej, drożej, ale powiedzmy tak, że do dwudziestu funtów to już też można jakieś perfumy kupić, może nie najlepsze, do stu funtów na przykład na droższe perfumy. Biżuterię nawet można kupić do dwudziestu funtów. Więc moje prezenty, jakie bym wam dała pomysły na prezent, to jest biżuteria dla niego i dla niej, czekoladki dla niej głównie, nie wiem, zależy czy on też lubi słodkie. Później ulubiony alkohol dla obydwu. Perfumy, tak tradycyjnie mi się wydaje, przynajmniej tak mi się wydaje. Ym, myślę, co miałam. Vouchery właśnie na jakieś zabiegi. Na twarz, na przykład na włosy, na masaż. Może wspólny masaż walentynki. Później na przykład wybranie się na jakiś weekend do gór albo nad morze we dwójkę. Pójście do kina lub zostanie w domu, zależy co lubicie robić. <laughs> Wiem, że jestem strasznie taka... U, to wszystko zależy od was, nie słuchajcie mnie. W dalszym ciągu zrobicie co chcecie. Ale takie tylko moje pomysły teraz z głowy, bo nie pamiętam moich pomysłów, które napisałam. Ym, no, mam nadzieję, że ten typ filmu wam się spodobał, że to było coś innego. Jeżeli wam się nie przyda... O, teraz mnie lepiej widać, wam powiem. Yy, to chociaż ten film was rozbawił. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do, do zobaczenia.